Czy otrzymanie premii w pracy może być karą, a nie spodziewaną motywującą nagrodą? Czy da się dbać o motywację pracowników, używając w odpowiedni sposób kar i nagród? Zebraliśmy te i inne odpowiedzi dotyczące karania i nagradzania pracowników w 5 ideach karania w firmie. Zapraszam. Odpowiadając na pytanie, czy da się zmotywować pracowników, używając odpowiednich kar i nagród, odpowiedź krótka brzmi nie. Nie da się. I choć można by było na tym zakończyć, należałoby jednak podać psychologiczne powody, dla których ten niejednokrotnie standard zarządzania jest źle rozumiany i szkodliwy. Do tego przydałoby się podać alternatywę, no bo skoro nie kary i nagrody, to co? Dzisiaj wspieramy się świetną książką profesora Andrzeja Blikle Doktryna jakości. Pierwsza idea. Prawo marchewki, czyli dlaczego nagradzanie to karanie. Zacznijmy od podstawowych pojęć. Marchewka to korzystne działanie zapowiedziane, realizowane przez osobę umieszczoną wyżej w hierarchii w firmie. Cel marchewki? Zmiana naszego zachowania, zmotywowanie. Marchewkę można dać albo można obiecywać, że się da. Analogicznie wygląda kij. To niekorzystne działanie, a jego celem jest to samo. Zmiana naszego zachowania, zmotywowanie. Oczywiście kija ktoś wyżej w hierarchii może użyć, ale z reguły pracuje się pod groźbą użycia kija, czyli tak samo jak marchewkę, można obiecywać użycie kary. Już na dzień dobry, analizując te metody w taki sposób, dostrzeżemy, że czy mówimy o kiju, czy marchewce, mówimy o dwóch stronach tej samej monety, która ma jedno konkretne zadanie – zmianę naszego zachowania. Ale to nie koniec. Dlaczego nagradzanie to też karanie? Weźmy na przykład najbardziej klasyczną marchewkę – premię finansową. Pracownik otrzymuje ją co miesiąc, w miarę regularnie. Jednak miał słabszy okres albo podpadł kierownikowi. W tym miesiącu z jakiegoś powodu premii nie będzie. Czy to jest dla niego kara? No jest. W przeciągu paru chwil marchewka, premia, przemieniła się w kij, odebranie premii. Magiczna transformacja. Działa to też w drugą stronę. Każdy kij, na przykład nakazanie przymusowej dodatkowej pracy, dorzucenie obowiązków czy publiczna nagana, może szybko przekształcić się w marchewkę, gdy tym razem pracownik uniknie tych rzeczy. W nagrodę nie zostanie po godzinach. To jest właśnie prawo marchewki, czyli słowami profesora Blikle, każda marchewka służy jedynie do tego, aby zrobić z niej kij. Gdyby nagroda była przyznawana zawsze, to już nie byłaby nagrodą, a po prostu w kontekście gratyfikacji finansowej zwykłą podwyżką, docenieniem pracownika, wyrazem uznania. Dlatego zawsze za nagrodą kryje się groźba jej nieprzyznania, a za karą kryje się obietnica, że jej nie zrealizujemy. Profesor Andrzej Blikle używa zresztą bardzo zgrabnego językowo scalenia marchewki i kija w jedno pojęcie – marchewkija, jako narzędzia silnie demotywującego i degenerującego relacje w miejscu pracy. To jednostronny komunikat, który odnosi często rezultat przeciwny do oczekiwanego. Druga idea – utrwalanie negatywnych wzorców.
Psychologia wychowawcza daje nam wgląd w to, jak wykształcają się pewne schematy myślowe w głowie młodego człowieka, dziecka czy nastolatka. Rzecz w tym, że tworzenie pewnych podświadomych wzorców działania dotyczy również dorosłych i są oni na te wzorce bardzo podatni. Weźmy prosty przykład wychowawczy. Rodzic przekonuje dziecko, że jak posprząta swój pokój, otrzyma 2 godziny dostępu do konsoli. Co to uczy dziecko? Że czas na konsoli można w cudzysłowie kupić. To po pierwsze, ale po drugie dziecko uczy się od rodzica, że sprzątanie jest zadaniem bardzo mało atrakcyjnym i należy się za nie jakaś rekompensata, że rodzic płaci ekstra w cudzysłowie za dodatkowy wysiłek. Od tego schematu myślowego nie jesteśmy wolni jako dorośli i dokładnie taki schemat utrwala się w miejscu pracy, gdzie głównym motywatorem ma być marchewka lub brak marchewki. Szef często mówi: to zadanie jest dodatkowo trudne, więc dostaniesz za to dodatkową pensję. Pracownik podświadomie, a czasem również świadomie koduje sobie, że praca jest trudna, przekraczająca standardowe kompetencje. Uczy się, że za ekstra dyskomfort otrzymuje coś więcej, że jest jakiś poziom w swoim miejscu pracy, gdzie zaczyna się to w cudzysłowie ekstra, to więcej. I pracownik, tak samo jak dziecko, uczy się od pracodawcy, że to dodatkowe zadanie jest dodatkowo nieprzyjemne. Koduje sobie w głowie tą relację. Robię więcej rzeczy trudnych i nieprzyjemnych, co samo w sobie jest demotywujące, niezależnie od rekompensaty. Wszak trudnym i nieprzyjemnym rzeczom towarzyszy naturalna niechęć. Marchewki więc ogranicza autonomię pracownika i jest narzędziem nadzoru, które uczy posłuszeństwa, a nie samodzielności. Niszczy współpracę, tworząc niepartnerską relację opartą na kalkulacji i wymuszaniu. Daje poczucie, że otrzymanie marchewki czy unikanie kija jest zależne od pozamerytorycznych przyczyn. Daje szybką zmianę zachowania kosztem satysfakcji z pracy i godności pracownika. Uczy, że zdobywanie premii silnie motywuje tylko do zdobywania premii, ale niekoniecznie właściwymi metodami czy nauką. Pokazuje, że silny dominuje nad słabszym, a to wzbudza w słabszym chęć odwetu. Trzecia idea. Kary i nagrody prowadzą do ignorowania przyczyn błędów i zniechęcają do zmiany. Zajmując się zawodowo doskonaleniem tu na kanale Let's Grow, nie jest tajemnicą, że naszym celem jest przekonanie Ciebie, że ciągłe, nieprzerwane usprawnianie swojej działalności małymi krokami, rozłożone w czasie, to jest jedyny sposób działania, jeśli chcemy myśleć o długoterminowej stabilności i rozwoju. Jest więc coś w karach i nagrodach, co diametralnie niszczy ideę doskonalenia. Bazą do rozważań niech będą takie trzy idee. Podstawą doskonalenia jest zadanie odpowiednich pytań w odpowiednim czasie i na odpowiednim stanowisku. Wykryty błąd jest szansą na wyeliminowanie raz na zawsze konkretnego marnotrawstwa, które ten błąd generował. Jeśli jesteś blisko problemu w firmie, w Twoim interesie jest zrozumienie przyczyn i zaproponowanie zmian. Te trzy idee bardzo skrótowo oddają rozwojowe podejście. Co z nim robi system kar i nagród w firmie? Z reguły nagrody i kary to uniwersalny sposób rozwiązywania problemów w każdej firmie, a w zasadzie zaspokajania doraźnej potrzeby odwetu, no bo nie możemy mówić o faktycznym rozwiązywaniu problemu.
Problem w firmie wymaga zrozumienia. Najlepiej będzie go rozumieć pracownik, który go popełnił, lub osoby będące najbliżej sytuacji. Co się stanie, jak arbitralnie kierownictwo tuż po wykryciu wpadki ukarze pracowników, nie wypłacając im premii, albo gorzej, przenosząc ich karnie na inne stanowiska? Taki pracownik pomyśli, no i często powie, że ma to w nosie, że już w życiu nie będzie robił tego w taki sposób. Jednym zdaniem, gdy pracownik wie, że nie ma szans na marchewkę, to nie podejmie wysiłku zrozumienia czy naprawienia błędu. Zresztą będzie unikał jak ognia jakiegokolwiek ryzyka i błędów, wiedząc, że może nie dostać nagród. To znowu zniechęca do uczenia się i utrwala stare wzorce postępowania. Te wzorce, które zawsze dawały nagrodę. Etap refleksji w takiej sytuacji jest natychmiast przerywany. Pracownik nie ma ochoty współpracować przy rozwiązywaniu sytuacji, która go w przenośni sparzyła. Chce jak najszybciej przejść dalej. Kierownik, nawet gdyby próbował, nie wyciągnie od pracownika detali, nie będzie mógł przeprowadzić sensownej analizy problemu. Wszystko w tym modelu jest postawione na głowie, bo o detalach całego błędu dowie się mąż czy żona pracownika, bo ten rozczarowany wyżali się w domu na całą sytuację. A to strata dla kierownictwa i firmy, no i dla samego pracownika. Omija ich wszystkich szansa na wyeliminowanie błędu. Jeśli więc kierownictwo działa według zasady, jeśli coś źle się dzieje w firmie, użyję kija i to załatwi sprawę, to można mieć pewność, że firma nie jest na najlepszym kierunku doskonalenia i z pewnością pomija szansę na eliminację marnotrawstwa w miejscach występowania błędów. Czwarta idea. Celem ostatecznym staje się marchewka. Psychologia jest zgodna co do tego, że samorealizacja jest jednym z najważniejszych czynników popychających ludzi do podejmowania nowych działań, sięgania po nową wiedzę, ryzykowania czy uczenia się. Czym jest więc praca dla samej pracy, czy w tym kontekście praca, której ostatecznym celem jest ciągły pościg za marchewką? Niestety jest zaledwie zaspokajaniem podstawowych potrzeb przetrwania. Więcej pieniędzy to więcej przetrwania, lepsze przetrwanie. Ale nie zapominajmy, że za każdą marchewką czai się kij. A ten mówi pracownikowi podświadomie: jeśli utracisz nagrodę, to twoje przetrwanie jest zagrożone, a to zagrozi twoim podstawowym potrzebom. To wywołuje u pracownika pierwotny lęk, który rozłożony w czasie nie jest może tak wyczuwalny, jednak gromadzony przez lata skutkuje w wypaleniu, zniechęceniu, demotywacji i poczuciu braku sensu pracy. Taki rezultat daje marchewki. Obdziera pracę z aspektu samorealizacji, utrudnia ją, przenosząc skupienie tylko na jeden aspekt. Jeśli więc uzależnimy pracowników od motywacji zewnętrznej, od naszych kar czy nagród, narazimy ich na poczucie bezsilności i braku sensu. Nie zmusimy nikogo, by polubił swoją pracę.
No i piąta idea. Konkluzje i alternatywy. Wnioski są proste. Kary i nagrody nie działają, a często odnoszą rezultaty przeciwne do oczekiwanych. Uczenie pracowników, że za karę będą więcej pracować, uczy ich, że sama praca jest bardzo nieatrakcyjna. To trwała erozja postawy za cenę chwilowej zmiany zachowania. Co więc można z tym problemem zrobić? Odpowiedzi jak zwykle w takich sytuacjach nie należą do prostych. To karanie i nagradzanie jest najprostsze z tego wszystkiego, ale mam kilka propozycji. Uczyń pracę atrakcyjniejszą, miejsce pracy przyjaźniejsze, odpowiadaj na potrzeby różnych typów osobowości pracowników, czy dobieraj zespoły według odpowiedniego klucza osobowościowego. Zaufaj pracownikom i ich zdolności do samodzielnego rozwiązywania problemów i proponowania rozwiązań. Nie traktuj ich jak dzieci wymagające ciągłego nadzoru. Wiele osób tak nawykło i przesiąknęło tak mocno metodą kija i marchewki, że samo wyjście z tego schematu może im chwilę zająć, więc daj im ten czas. Zaproponuj w sytuacjach konfrontacyjnych empatię i zrozumienie, nade wszystko aktywne słuchanie. Traktuj pracowników jak partnerów. Używaj komunikatów pozytywnych, nawet jeśli będzie to odmowa lub konieczność wyrażenia swoich oczekiwań względem drugiej strony. Użyj komunikacji godnościowej. Nigdy nie lekceważ aspektu człowieka w pracowniku. On też ma wysoką potrzebę szacunku i godności. A jeśli otrzyma ją w miejscu pracy, będzie też w tym miejscu pracy szukał innych aspektów niż tylko pensji na zaspokojenie podstawowych potrzeb. Szkól pracowników. Pozwala im samodzielnie usprawniać miejsca pracy, za to przestań ich szpiegować i rozliczać z tabelek w Excelu. Tylko realnie odnieś się do problemów konkretnych osób. Aspekt mierzalnych wskaźników pracy powinien być tylko częścią całej ewaluacji danego stanowiska pracy. Zrozum, że błąd na danym stanowisku pracy wydarzyłby się niezależnie od tego, czy pracował tam pracownik X czy Y, a to znaczy, że z reguły jest to problem z organizacją pracy, a nie z samym pracownikiem. Aby otrzymać więcej takiej wiedzy, subskrybuj ten kanał, a teraz dziękuję Ci za Twoją uwagę, no i życzymy Ci ciągłego wzrastania.